Zapraszamy na wyprawę w Góry Słonne, do słynnego szybowiska w Bezmiechowej. Odwiedzimy także Górę Sobień z ruinami średniowiecznej warowni, a potem osobliwość geologiczną Kamień Leski. Kolejny przystanek w Muzeum Przyrodniczym w Nowosiłkach. Na koniec zapraszamy na przejażdżkę bieszczadzką kolejką leśną. W Górach Słonnych, będących pasmem Gór Sanocko-Turczańskich, przed drugą wojną światową powstało szybowisko w Bezmiechowej. Wykorzystano występujące tu korzystne prądy termiczne umożliwiające długie loty. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym Tadeusz Góra przeleciał z Bezmiechowej pięćset siedemdziesiąt osiem kilometrów aż w okolice Wilna. W Bezmiechowej działa dziś Akademicki Ośrodek Szybowcowy Politechniki Rzeszowskiej imienia Tadeusza Góry. Warto się tu wybrać nie tylko po to, żeby zobaczyć startujące szybowce, ale też by podziwiać wspaniałą panoramę Bieszczadów. Jadąc z Sanoka do Leska drogą przez Załuż, na wzgórzu Sobień możemy zobaczyć ruiny średniowiecznej warowni. Interesujące są nie tylko ruiny zamczyska, ale także tereny wokół niego. Ze względu na duże nagromadzenie rzadkich gatunków roślin i zwierząt utworzono tu rezerwat przyrody. Możemy podziwiać między innymi kwitnące lilie złotogłów, obrazki alpejskie i tojady mołdawskie. Dodatkową atrakcją są pozostałości po sowieckim bunkrze stanowiącym element tak zwanej linii Mołotowa. Zbudowano tu taras widokowy, z którego można podziwiać Dolinę Sanu, a przy dobrej widoczności także Bieszczady. Niedaleko Leska, tuż przy szosie wiodącej w stronę Ustrzyk Dolnych, w okolicach miejscowości Glinne, wznosi się duża wychodnia skalna zwana Kamieniem Leskim. Skała zbudowana jest z gruboziarnistego piaskowca krośnieńskiego. Główna wychodnia ma wysokość około dwudziestu metrów i służy jako miejsce treningów alpinistycznych. Od strony północnej przed laty wydobywano materiał skalny, który posłużył do budowy różnych obiektów w Lesku, między innymi zamku, kościoła i synagogi. Wychodnią od wieków interesowali się podróżnicy i artyści. O kamieniu leskim powstało wiele legend.
Właściciele Muzeum Knieja w Nowosiółkach przemierzyli nie tylko bieszczadzkie szlaki, ale także daleką Syberię. Dlatego w kolekcji możemy zobaczyć zarówno okazy z bieszczadzkiej puszczy, jak i pochodzące z tajgi. Gromadzona przez lata kolekcja liczy ponad tysiąc eksponatów. Oprócz okazów przyrodniczych są tu galerie zdjęć, medale i dokumenty. Na parkingu przy Muzeum Knieja rozpoczyna się ścieżka przyrodnicza, która przebiega przez tereny leśne stanowiące zimową ostoję żubrów. Obowiązkowym elementem wyprawy w Bieszczady jest przejazd kolejką wąskotorową. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku niewiele brakowało, aby kursująca od ponad wieku ciuchcia zakończyła swoją działalność. Przestano nią przewozić drewno, bo transport samochodowy okazał się tańszy i szybszy. Kursy zostały zawieszone. Na szczęście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wąskotorówka znów zaczęła jeździć i szybko stała się atrakcją turystyczną. Dzisiaj bieszczadzka ciuchcia jeździ ze stacji głównej Cisna Majdan na zachód do Balnicy oraz w kierunku wschodnim do Przysłupia. Skład ciągnął lokomotywy spalinowe, ale na specjalne zamówienie na tory może wyjechać prawdziwy parowozik.